Dnia dziewiątego lutego o godzinie siedemnastej odbyło się walne zebranie sprawozdawcze z działalności Ochotniczej Straży Pożarnej, w którym brały udział także władze miasta oraz komendanci służb mundurowych.
dziewiątego lutego o godzinie siedemnastej odbyło się walne zebranie sprawozdawcze z działalności jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie. Otwarcia spotkania dokonał druh Stefan Pyć. Na zebranie przybyły władze miasta i komendanci służb mundurowych. Podczas spotkania zostało udzielone absolutorium dla zarządu jednostki. Naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej Jarosław Herbowski dokonał sprawozdania z roku minionego i przedstawił plan działalności na rok przyszły. Oficjalnie w szereg strażaków ochotników przyjęto dwóch nowych członków oraz przyznano odznaczenia za wysługę lat. Druh Artur Głowacki został odznaczony brązowym medalem zasługi dla pożarnictwa. Sekretarz jednostki druh Janusz Kopczyński zachęcał słuchaczy do przekazania jednego procenta podatku na organizację pożytku publicznego, jaką jest Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej.